Kraków, 8 stycznia 2021 rok. Szanowny pan profesor Jacek Majchrowski, prezydent miasta Krakowa. Petycja w sprawie kościoła pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny na Wesołej. My niżej podpisani zwracamy się z uprzejmą prośbą do pana prezydenta o zachowanie dotychczasowego charakteru kościoła pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny przy ulicy Kopernika 19 jako miejsca sprawowania kultu Bożego. Nowy projekt planu zagospodarowania przestrzennego dla obszaru Wesoła, rejon ulicy Kopernika, zawiera niepokojący dla społeczności wiernych związanych z wyżej wymienionym kościołem zamiar przeznaczenia go na cele usługowe, bez zapisu o przeznaczeniu go na cele kultu religijnego, jak miało to miejsce w poprzedniej wersji projektu planu. Kościół Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny jest miejscem aktywnego rozwoju unikalnej w skali Krakowa społeczności wiernych tradycji katolickiej. Msze święte trydenckie przyciągają znaczną ilość katolików, szczególnie młodych, chcących odkryć piękno dawnej mszy. Przez wiele lat społeczność tradycji katolickiej w Krakowie urosła do rozmiarów, które sprawiają, że ma potrzeby podobne parafii. Znalezienie kościoła w szczególny sposób dedykowanego naszej społeczności jest szansą na jej rozwój, a także na zapewnienie posługi w rycie trydenckim wszystkim pragnącym jej mieszkańcom Krakowa. Znikają dzięki temu ograniczenia związane z łączeniem funkcji świątyni dedykowanej katolikom przywiązanym do dawnego rytu mszy z takimi jak parafia czy klasztor. Środowisko tradycji katolickiej jest naturalnie powstałym, żywym ruchem krakowskich mieszkańców. Kościół Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, pozostając od dłuższego czasu do ich dyspozycji, znalazł samoczynnie i oddolnie zastosowanie jako docelowe miejsce życia religijnego wyjątkowej społeczności krakowian. Dziwiłoby zatem odgórne wyznaczenie mu nowego celu. Należy też dodać, że kościół, w którym sprawowana jest msza święta, stanowi żywy zabytek. Jest wciąż pełniącym swoją funkcję świadectwem historii, szczególnie że odprawiana jest w nim msza trydencka. Można w nim spotkać wielowiekowe dziedzictwo sprawowania liturgii, chorał gregoriański, obecność języka łacińskiego. Doskonale komponują się one z zabytkiem architektury sakralnej, jaki stanowi dawny kościół karmelitów. Jego lokalizacja sprawia, że wierni z różnych dzielnic Krakowa są w stanie spotkać się na wspólnej liturgii bez konieczności podróży na obrzeża miasta. Dodatkowo z mszy trydenckiej, ze względu na taki sam sposób sprawowania jej na całym świecie, chętnie korzystają turyści i zagraniczni katolicy mieszkający w Krakowie. Desakralizacja świątyni oznaczałaby pozbawienie mieszkańców okolic Wesołej, jak i dalszych dzielnic Krakowa miejsca świętego, do którego są przywiązani. Wątpimy w możliwość znalezienia właściwszego przeznaczenia kościoła. Duża społeczność wiernych nie pozostawia obaw o utrzymanie go w należytym stanie w kolejnych latach. Nie wiąże się też to z niebezpieczeństwem utraty przez niego historycznego, pierwotnego charakteru. Z wyrazami szacunku niżej podpisani mieszkańcy Krakowa. Czytał Grzegorz Finowski, radny dzielnicy II Grzegórzki w Krakowie.